Cześć! W dzisiejszym filmie zrobimy projekt, który do tej pory byłby najbardziej zaawansowanym projektem, który tutaj robiliśmy. Bo dzisiaj zrobimy coś takiego, co zwie się wiecznym kalendarzem. Jest to swego rodzaju gadżet, który pełni funkcję kalendarza na każdy rok, ponieważ tam sami ustawiamy naszą datę i no sami musimy pilnować tego, żeby mieć odpowiedni dzień w odpowiedni dzień tygodnia, w odpowiednim miesiącu. Tak więc nie pozostaje mi teraz nic innego, jak po prostu zabrać się za ten projekt. Projekt zacząłem od tego, żeby po prostu zrobić kilka kółek, dokładniej mówiąc siedem. Generalnie te obręcze, które wy tutaj widzicie, będą docelowo naszymi prowadnicami, a te szersze elementy obręczy, właściwie te szersze obręcze, będą właśnie tymi, powiedzmy, że kółkami, na których będą wygrawerowane odpowiednio cyfry, miesiące i dni tygodnia. Same to kółko, które jest w środku, również jest prowadnicą. No i teraz przechodzę do elementu, w którym muszę zagospodarować odpowiednio trzydzieści jeden cyfr, dwanaście miesięcy i siedem dni tygodnia. Żeby to zrobić, musiałem podzielić trzysta sześćdziesiąt stopni przez te liczby. Przy dwunastu nie było tego problemu, elegancko się to podzieliło na równą liczbę. Przy trzydziestu jeden i siedmiu pojawił się problem przecinka i nie do końca estetycznie to wyglądało. Przez co? <clears throat> Przez co postanowiłem podzielić to przez trzydzieści dwa i osiem. Zostaje nam co prawda jedno wolne pole, ale to wolne pole możemy zagospodarować w totalnie różny sposób. Tutaj docelowo tworzę pusty kalendarz, tak żeby mieć już powiedzmy, że mok jako produkt, ponieważ możemy target sobie sami ustalić docelowym grawerem. I te dwa puste miejsca możemy zagospodarować na na przykład wygrawerowanie tam kociej łapki, głowy króliczka. Wszystko zależy od docelowego późniejszego zamówienia przez klienta. Przechodząc do technicznej strony, tutaj używam tego samego myku, którego użyłem w poprzednim filmie z licznikami. Po prostu ułożyłem sobie prostokąty o wielkości napisu, który będę tam chciał wygrawerować i odpowiednio w Affinity Designer dwa przy pomocy kontrol J kopiowałem i automatycznie przenosiłem te prostokąty. Po tym jak już miałem wszystkie potrzebne mi prostokąty wygenerowane, zaczynałem za pomocą y, frame tekstu zastępować je odpowiednimi wartościami. Cyfry, startując od jedynki pisałem i dwa do siedemnastu musiałem odwracać o sto osiemdziesiąt stopni, tak żeby poprawnie one się pojawiały w naszym okienku. I tak samo było w kwestii miesięcy od lutego do czerwca i lipca. Trzeba było obrócić te wartości, tak żeby one poprawnie się obracały. I analogicznie tak samo było w przypadku dni tygodnia. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i piątek musiały zostać odwrócone. Mając już taką podstawę, skopiowałem to sobie na osobnego artboarda. Pomogło to w tym, że nie grzebałem już sobie w tej stałej jednej części. To już jest element gotowy. Teraz musiałem zaprojektować obudowę tego. Tak więc skopiowałem sobie to największe kółko, wyciągnąłem je jako wierzchnią warstwę, zmieniłem kształt w krzywę i po prostu zrobiłem z tego taki ala półksiężyc. Tutaj właśnie będzie miejsce do grawerowania, dzięki czemu będzie można tam po prostu tą przestrzeń zagospodarować na różne ciekawe wzory. Oczywiście sama ta obudowa musi też mieć wpięcie do podstawki, na której ten kalendarz będzie stał. Dlatego właśnie odmierzam odpowiednią odległość, tak żeby to potem wpiąć do tej podstawki. Ja tutaj osobiście zostawiłem sobie trzy milimetry luzu pomiędzy podstawką a wpinką, bo sama ta wpinka musi mieć trzy milimetry ze względu na to, że używam sklejki trzy milimetrowej i musi to całe wejść w tą sklejkę. Jeśli używalibyście sklejki pięciomilimetrowej, to analogicznie pięć milimetrów tego, tej nóżki musi Wam wejść do sklejki. I to te dwa kształty po prostu ze sobą łączę, uzyskując jeden trwały bok. Oczywiście te liczby one muszą być widoczne jakoś przez tą naszą obudowę. Dlatego skopiowałem potrzebne prostokąty z yy, poprzedniego artboarda, ustawiając je dokładnie w tej samej odległości od konkretnych barierek, od konkretnych prowadnic, tak żeby na pewno to okienko pokazywało to, co jest pod spodem. Docelowo te okienka można wyciąć troszeczkę większe, tak żeby na pewno przy, czy przy przesunięciu się grawera, czy przy po prostu większej czcionce niczego sobie nie zasłonić.
Wręcz lepiej by było, żeby te cyfry, które widzimy przez to okienko, miały troszeczkę więcej oddechu, niż miałoby to być nieczytelne. Jednak nie może ta dziurka, to okienko być większe od całej tej powierzchni, tak żeby prowadnica była widoczna w tym okienku. No i na sam koniec postanowiłem właśnie wyodrębnić te prowadnice. Tak jak tutaj widzicie, po prostu sobie wyciąłem poszczególne kształty, poszczególne koła. Wyciąłem je w sobie, wziąłem naszą obudowę i do tej obudowy funkcją Affinity przyciąłem te kółka. I tak jak widać, powstały prowadnice, które się docelowo schowają wewnątrz tej obudowy, a reszta po prostu będzie jako odpad. No i później jeszcze musimy, wiadomo, zaprojektować podstawkę, która standardowo będzie miała u mnie wielkość takiego owala. I radzę, żeby mniej więcej kształt tej podstawki zrobić sobie wcześniej, żeby mieć to po prostu ogarnięte, a same wymiary już gotowych tych wejść na nóżki odmierzyć sobie z gotowego produktu. Jak już wytniecie, posklejacie ten kalendarz, to żeby po prostu zmierzyć sobie tą lukę, która jest pomiędzy jedną tą wpinką a drugą. Wtedy będziecie dokładnie wiedzieć, jak szeroko musicie na tej podstawce rozmieścić swoje dziurki właśnie na te wpinki.
No i tak prezentuje się gotowy kalendarz. Tak jak mówiłem, możemy tu sobie wszystko samodzielnie ustawiać i dzięki temu, mając jeden taki gadżet, e, mamy go po prostu na lata. Jeśli ten projekt Wam się podobał, to zostawcie lajka pod tym filmem. Jeśli podobają się Wam te treści, te filmy i chcecie tego więcej, to po prostu zasubskrybujcie kanał, kliknijcie ten dzwoneczek, a na pewno nie przegapicie kolejnych, myślę, że coraz bardziej zaawansowanych projektów. A więc z tego miejsca serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu i do kolejnego projektu. Cześć!